W kolejnym meczyku pleneru 6 saszetek. A dzisiaj największy derby, największy mecz uważam w Ekstraklasie, jaki może być Legia Warszawa kontra Lech Poznań. Dwie drużyny najbardziej rywalizujące ze sobą, jeszcze zostanie 6 ostatnich saszetek na taki luźne otworzenie, żeby zobaczyć, co się trafi. Dobra, lecimy z tymi meczami. Pierwszy meczyk. Lecimy. Zobaczymy. Dobra, mamy tak. Górnik, Jagiellonia, Podbeskidzie, Piasta i Zagłębie. Czyli w sumie nic ciekawego, same bazówki. I żadnego piłkarza Legii i Lecha. Trochę Lechitów spadało, więc powinno być dobrze. Górnik, Łęczna, Górnik Zabrze, Gergel. O, jest Lech, Barry Douglas. 1-0 dla Lecha, Musiolik i Polaczek. Czyli mamy na razie 1-0. Lech prowadzi. Zobaczymy, co będzie dalej. Ruch. Co ja gadam? Śląsk, Wisła, Wisła i Piast. No dużo było dla Wisły. Dobra, skończyła się pierwsza połowa, Lech prowadzi 1-0. Druga połowa. Ale tu jest najmniej tych naklejek specjalnych, ale już widać, to się pozmienia. Iwański, Dejmek, Sierpina, Herbert i piłkarz Wisły Kraków młody. Przedostatnia. Najciekawszy mecz zakończy się najmniej ciekawym wynikiem. Grodzicki, herb Cracovii, Ziajka, tutaj mamy Drągowskiego młodego i herb Śląska Wrocław. I ostatnia saszeta, no tutaj słabo ten unboxing dzisiaj. Najgorszy chyba ze wszystkich dzisiejszych meczyków. Mamy Cracovia, a znowu mamy Drągowskiego. Termalica. Jest, Legia wyrównuje w ostatnich minutach Bereszyński na 1-1 i Słowik. Także słuchajcie, te derby Polski kończą się wynikiem 1-1. No, ze wszystkich unboxingów do tej pory ten był najsłabszy, po prostu bo de facto tylko tyle naklejek, trzy te takie żółte i dwa herby i gwiazda. Wynik też taki mega ciekawy, 1-1. I dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.